Było bardzo fajnie, szybko, troszkę łatwiej niż wczoraj, ale też się zmęczyłam. No nie wiem, wszystko może się zdarzyć. Odpukać, mam nadzieję, że nie będę miała żadnej awarii ani upadku, więc myślę, że dobrze pójdzie.
No, udało się dzisiaj wygrać, naprawdę tniemy się z tymi parami na żyletki. Każdy ma po jednym zwycięstwie, no dzisiaj my.
Szybka, dużo technicznych podjazdów, zjazdów. Zaskoczyła nas trochę, bo nie lubiliśmy objazdów, ale naprawdę dobra pogoda, więc warunki nam sprzyjały.
Nie wiem, jak to będzie, ja mam dość, ale myślę, że do jutra się zregenerujemy.
Świetny etap, świetna trasa, fajne podjazdy, sekcje techniczne naprawdę na najwyższym poziomie. Oznakowanie genialne, nie szło się pomylić, także jestem w 100% zadowolony. Zabrakło tylko trochę techniki, a pod nogą było. Bardzo pozytywnie, nie czuję się wyjechany, a wiem, że będzie trasa mocno fizyczna. Trzy podjazdy są, które znam z zeszłego roku, także będę walczył do ostatniego dnia. Myślę, że to może być mój etap.
Bardzo wymagająca, interwałowa. Dała odczuć zawodnikom na pewno. No na pewno lider jest nie do złapania, ale będę bronił tego trzeciego miejsca, żeby stanąć na podium. Tak, to są moje tereny. Akurat TPK to jest dla mnie teren obcy, ale jutro będę ścigał się u siebie.